Dom w Klematisach jedenaście to idealna propozycja dla deweloperów i inwestorów indywidualnych szukających atrakcyjnego domu do zabudowy bliźniaczej. Charakterystyczne dla tego projektu trójkątne okno nad garażem dodaje całej bryle uroku. Nowoczesną kolorystykę budynku podkreśla czarna, połyskująca dachówka cementowa. Obszerna działka daje poczucie swobody wszystkim mieszkańcom. Jej frontowa część została wyłożona kostką brukową, ułatwiając parkowanie samochodów przed domem. Ściany zewnętrzne zostały wykonane w technologii dwuwarstwowej z pustaka ceramicznego, ocieplone czternastocentymetrową warstwą styropianu. Z zewnątrz zostały pokryte wysokiej jakości tynkiem cienkowarstwowym. Do wykończenia cokołów wykorzystano kamień dekoracyjny idealnie dopasowany do koloru całej elewacji. W całym budynku zastosowano stolarkę okienną P C V. Od strony ogrodu dom prezentuje się równie atrakcyjnie. Wykończona egzotycznym drewnem lukarna powiększa przestrzeń użytkową pokoi na poddaszu. Wyjście z salonu zostało wyposażone w praktyczne drzwi przesuwne, ułatwiając korzystanie z tarasu w czasie słonecznych dni. Zobaczmy teraz, jak prezentuje się dom w Klematisach jedenaście od wewnątrz. Obszerny wiatrołap połączony z garderobą zapewnia optymalną ilość miejsca na swobodne ubranie się przed wyjściem z domu. Z wiatrołapu przechodzimy bezpośrednio do części mieszkalnej. Kuchnia została urządzona w stylu tradycyjnym. Brązowe fronty zabudowy kuchennej doskonale harmonizują z białą glazurą oraz kamiennym blatem roboczym. Płyta grzewcza została umieszczona na osobnym blacie, nie kolidując ze strefą zmywania. Prace kuchenne zdecydowanie ułatwia wyspa mieszcząca dodatkowe szafki na naczynia lub produkty żywnościowe. Stylizowany piekarnik idealnie wpisuje się w charakter całej zabudowy. Sercem domu jest salon, który razem z jadalnią i kuchnią tworzy spójną stylistycznie całość. Dzięki dużym przeszkleniom i drzwiom przesuwnym jest dobrze skomunikowany z ogrodem. Centralne miejsce w salonie zajmuje duża, wygodna kanapa. Można tutaj miło spędzić czas oglądając telewizję lub w długie, chłodne wieczory zrelaksować się przy blasku kominka.
Niewielka podręczna toaleta na parterze mieści umywalkę i ubikację. Na poddasze prowadzą wygodne schody zabiegowe, których kolorystyka idealnie komponuje się z wystrojem domu. Są one dobrze doświetlone naturalnym światłem słonecznym. Sypialnia rodziców to najbardziej charakterystyczne pomieszczenie na poddaszu. Jej nietypowy kształt oraz duże trójkątne okno sprawiają wrażenie przestronności i przytulności zarazem. Mieści się tutaj wygodne podwójne łóżko, dwie komody na rzeczy osobiste oraz szafa. W najmniejszej sypialni na poddaszu został urządzony dziecięcy pokój. Wybrano go ze względu na dodatkowe okno doświetlające pomieszczenie. W przyszłości przy oknie znajdzie się szkolne biurko do odrabiania lekcji. Pokój gościnny został wyposażony w najważniejsze sprzęty umożliwiające komfortowy pobyt i wypoczynek zaproszonych osób. Pełni on również funkcję domowej biblioteki. Można z niego bezpośrednio wyjść na słoneczny balkon. Właściciele domu zrezygnowali z gabinetu na poddaszu i urządzili pomieszczenie gospodarcze łączące funkcje kotłowni i prasowalni. Jest tu sporo miejsca na półki do przechowywania ręczników i pościeli. W rogu został zamontowany gazowy piec centralnego ogrzewania. Łazienka jest nieznacznie powiększona kosztem przylegającego do niej pomieszczenia gospodarczego. Dużym jej atutem jest brak skosów ułatwiający komfort użytkowania. Przeniesienie pieca za ścianę umożliwiło wygospodarowanie miejsca na kabinę prysznicową. Dom w Klematisach jedenaście to idealna propozycja dla rodzin szukających atrakcyjnego i funkcjonalnego domu, który będzie zarazem ekonomiczny w budowie i eksploatacji.